Jak zrobicie sobie takiego hot doga, to zobaczycie, że już nie będziecie chcieli jeść innych wynalazków. Kto z nas w życiu nie jadł dobrego hot doga? Takiego jak z food truckowej dobrej budy. Ja dzisiaj takiego hot doga zrobię swoim domowym sposobem. Jedziemy. Witam Was serdecznie. Hej. Dobry hot dog to nie tylko bułka i parówa. O ile parówa może być faktycznie zła albo dobra. Ja tutaj akurat mam bardzo dobre, bo są one z lokalnego, firmowego, mięsnego sklepu. To tak naprawdę na wynik końcowy, na całość wpływają dodatki i to one robią różnicę. Ja mam tutaj kapustę pekińską, cebulkę, no i tak zwany składnik, którego nazywam game changer, czyli plasterki cieniusieńkie boczku. One tutaj, mam nadzieję, że zrobią dobrą robotę. Zaczynamy. W samym początku zamierzam pociąć tą oto kapustę pekińską. Taka ilość w zupełności wystarczy. W całość przekładam do miseczki. Do kapustki dosypuję troszeczkę papryki ostrej. Czarny, grubo roztarty pieprz. Dwie łyżki majonezu. Teraz muszę to tylko dobrze wymieszać. Gotowe, mam już fajnie wymieszane. Zobaczcie tylko te drobinki grubego pieprzu. Wrzucam parówki na gotującą się wodę. Dosłownie tak na kilka chwil. Teraz muszę pokroić bardzo drobno cebulkę. Paróweczki już się ugotowały, także mogę je spokojnie wyciągnąć. W międzyczasie zamierzam wykorzystać tą gorącą wodę, naparowując moją bułę z zewnątrz chrupiąca, a w środku mięciuteńka. O to mi chodzi. Patelnia jest już nagrzana, także paróweczki lądują na patelni. Pięknie pachną. Dosłownie kilka chwil i będą ładnie zrumienione. W międzyczasie cebulkę wsypałem do miseczki i zamierzam obtoczyć ją w mące pszennej. Zobaczcie, jakie to złapały kolorki. Jeszcze chwilka i wyjmuję.
Pierwszy etap przygotowywania parówek jest już skończony. Za chwilkę owiniemy je w ten oto tutaj boczuś. Mam już je obydwie owinięte i ponownie lądują na rozgrzanej patelni. Przekręcamy na drugą stronę. Wow, ależ to wygląda i pachnie. Coś niesamowitego. Parówki potrzebują jeszcze chwilę, ale ja już mogę nakładać tą całą treść do mojego hot doga. Paróweczki są już gotowe, jakże pięknie się prezentują. Ależ ta cebulka nabiera pięknego brązowego kolorku. Jeszcze kilka chwili będzie chrupiąca, aromatyczna, nieziemska. Zobaczcie tylko tą cebulkę. Prawie na granicy, prawie że spalona, ale oczywiście nie jest spalona. I teraz trochę tej cebulki tutaj do tego hot doga. To takie, można by powiedzieć, skwarki cebulowe. Ależ to pachnie, ależ to jest aromatyczne. Teraz łyżka musztardki. No i oczywiście nie może zabraknąć keczupiku. Na to wszystko jeszcze trochę tych cebulowych skwareczków. Bo trochę mi zostało, więc na pewno się nie zmarnują. O tak. Proszę zobaczyć, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Po boku ten ogóreczek, pod spodem, na samym spodzie bułeczki kapusta pekińska, dobrze przyprawiona, wymieszana z majonezem. Parówa z boczusiem, pięknie obsmażona. No i co? Na to ta cebulka chrupiąca. Koniecznie trzeba użyć mąki, żeby była taka chrupka i brązowiutka. I na to sosy. Zwykły ketchup i oczywiście musztarda. Próbujemy. Wow, jest kawał hot doga.
O kurde. Ależ to jest pyszne. To jest mega. O kurde. Słuchajcie, pierwsze wrażenie, ta niesamowita parówa z tym boczkiem. Ale zaraz weszła kapusta pekińska, która wraz z ogórkiem nadała niesamowitego odświeżenia temu hot dogowi, takiej świeżości, takiego freshness. I to wszystko jest połączone prostymi sosami z tą chrupką cebulką. Daje taki efekt, że jest naprawdę petarda. Prosta rzecz, a cieszy. Słuchajcie, mogę śmiało powiedzieć, że ten boczek jest game changerem tutaj w tym hot dogu. Zmienił postać rzeczy, <clears throat> zmienił smak. Jak zrobicie sobie takiego hot doga, to zobaczycie, że już nie będziecie chcieli jeść innych wynalazków. Nie twierdzę, że inne są złe, bo inne są bardzo dobre. Ale ten naprawdę solidny kawał dobrego, domowego hot doga. Żegnam się z wami. Mówię wam cześć, wszystkiego dobrego. Do następnego. Hej!